Dzień dobry, drodzy Państwo. Dzisiaj omówimy jedną z najważniejszych bitew, a w zasadzie, no tak, operacji II wojny światowej, czyli operacji Uran. Dokładnie rzecz ujmując, chodzi o okrążenie wojsk VI Armii generała von Paulusa w Stalingradzie, co się ostatecznie udało. I operacja zakończyła się wielkim sukcesem. Więc tak, przejdźmy do materiału. Otóż tutaj mam minimapę, jednak ona nie jest dość istotna pomimo wszystko. Ona pokazuje jakiś tam mały fragmencik kampanii. Ważniejsze jest to, co tutaj się dzieje tu. Czyli atak operacji Uran to było, jak powiedziałem wcześniej, to było otoczenie. I to było okolice miejsca, bo miasto Stalingrad leży nad rzeką Wołga. To też leży blisko rzeki Don. Tutaj mamy podpisane rzeki na niebiesko. I tak. Tutaj mamy operację Uran. I tak, to są ataki ZSRR, takie mniej ważne, natomiast najważniejsze to są te narysowane kredką. Czerwoną kredką. Tutaj mamy te, jak widzicie, to jest tło i to były właśnie najważniejsze ataki. Aby to wszystko móc okrążyć. Dalej mamy tutaj rzeki. I operacja się działa od 11, przepraszam, od 19 listopada 1942 roku do 30 listopada 1942 roku. I tak, do operacji tutaj jako przynętę tej bitwy, jako przynętę dla Niemców, aby atakować Stalingrad i żeby nie zważać na słabe flanki, które uzupełniała czwarta i trzecia armia rumuńskie, to były rumuńskie armie. Tutaj proszę bardzo, mamy trzecia, która stacjonowała bardziej na północy, czwarta bardziej tu gdzieś te okolice. No tu. I tak. Po prostu to, jak ja już mówiłem, to się po prostu udało. No ale dobra, przejdźmy do tematu. To była przynęta 62. Armia, która wchodziła w skład frontu stalingradzkiego. Niemałą rolę w ogóle w tej bitwie odegrała flotylla wołżeńska, która transportowała żołnierzy radzieckich na drugi brzeg Wołgi w kierunku Stalingradu, dzięki czemu no, Stalingrad nie upadł. To jest według mojej opinii jeden z czynników, dlaczego to nie upadło.
No i tak. Operacja się udała, gdyż czwarta i trzecia armia rumuńska po prostu były słabo wyposażone. No tak, były słabo wyposażone, nie ma o czym tutaj mówić. I udało się to otoczyć. No nie wiem, co ja się dzisiaj tak powtarzam, ale dobra. Przejdźmy do konkretów. Co dokładnie, jakie jednostki brały, jakie armie dokładnie brały udział w tym otoczeniu. A więc tak. 51. Armia, czwarty Korpus Kawalerii, czwarty Korpus Zmechanizowany. Od tej strony. Natomiast należące do frontu południowo-zachodniego to była 21. Armia, czwarty Korpus Pancerny, trzeci Korpus Kawalerii Gwardyjski i 65. Armia. Jak i 24. Armia też. No. No i to w zasadzie tak to wyglądało. Tutaj mamy właśnie te próby kontrataków tych słabych, no nie ma co ukrywać, słabych sił osi, bo już mówiłem, że one były słabo wyposażone, siły rumuńskie. I nawet się udało otoczyć w tym odcinku, tym fragmencie frontu wojskom radzieckim czwarty i piąty korpus armijny. No, a więc tak, to byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę. Do widzenia i zapraszam na następny odcinek.